Kupiłam trzy kurtki z Zary za siedemset złotych. Co mam na swoje usprawiedliwienie? Absolutnie nic. Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dziś będzie taki mini haul z Zary i Action, także zapraszam. Słuchajcie, zaszalałam i zamówiłam trzy kurtki z Zary. Wydaje mi się, że będziecie wiedzieć, o której chodzi, bo to są te wiralowe z TikToka i w ogóle. Ja zamówiłam trzy, w sensie początkowo zamówiłam jedną, przyszła, przymierzyłam i była taka troszeczkę jakby za duża. Także najpierw sobie przymierzymy te kurtki, które już po prostu wcześniej sobie otworzyłam, a na koniec zostawimy tę, która mi właśnie dzisiaj przyszła. I ta właśnie mi przyszła jako pierwsza. Otwieraj się. Tak wygląda w środku. O, piękna! <laughs> Nie wiem, czy kamera odda ten kolor, bo to nie jest czarny. Czarna właśnie będzie na samym końcu. To powiedziałabym, że jest taki kolor, kurde, taka zgniła oliwka. Okej, i tak się prezentuje. Tak wygląda z tyłu. Dobra, wezmę tego kuca. O. I tak wygląda, jak jest zapięta. Dobra, jeszcze z bliska Wam pokażę trochę ten kolor. Tutaj będzie dokładnie ta sama kurtka. Albo nie. <laughs> Tutaj będzie dokładnie ta sama kurtka, tyle że ta już jest w rozmiarze X S. Byłaś, chłopie. I powiem Wam, że nie wiem, ja widzę różnicę i uważam, że troszeczkę lepiej leży. Te rękawy też są troszeczkę za długie. Wydaje mi się, że też jest taki zamysł tej kurtki, ale jakoś o w tej już troszeczkę lepiej się czuję. Jest tak minimalnie krótsza niż tamta, także spoko. Dobra, zapnijmy. No i tak się prezentuje. Ale teraz zobaczymy sobie ostatnią. Jej jeszcze nie widziałam, bo mi właśnie dzisiaj przyszła. Yy, a może akurat właśnie zostawię sobie tylko tamtą. Lubię to robić. Ładnie zapakowane. <laughs> No i tutaj jest właśnie ta czarna. Dobra, od razu, od razu widać różnicę. <laughs> Powiem Wam, że te kurtki tak szybko schodzą, że masakra. Jak dostawałam powiadomienia, to czasami nie zdążyłam już yy, kupić tych kurtek. No a wtedy yy, jakoś, nie wiem, była ta dostawa i było dosyć sporo ich dostępnych, więc udało mi się akurat wyhaczyć no te wszystkie rozmiary, bo ja też najbardziej chciałam yy, właśnie tę czarną, no bo to jest, wiecie, taki uniwersalny kolor, do wszystkiego pasuje.
No, kurczę, nie wiem. No fajnie wygląda, powiem Wam, że ta czarna super wygląda. Większym hitem na pewno jest tamta. Natomiast nie wiem, czy po prostu klasycznie nie pójdę i nie zostawię sobie po prostu tej czarnej. Bo jakby to zamówiłam te trzy, ale zostawiam tylko jedną. W takim razie Waszym zadaniem jest napisać, którą kurtkę sobie zostawić. A teraz przejdźmy do mini haulu z Action. Słuchajcie, ja nigdy nie byłam w Action. Tak, żeby wiecie, pochodzić, pokupować sobie coś, zobaczyć tak, co jest tam konkretnie. Ja tam chyba byłam ze dwa razy, raz kupić parasolkę, a drugim razem różyczki chyba jakieś, takie... Miałam tam kiedyś na takich bluszczach różowe e, różyczki. Kto pamięta, ten pamięta. No i, i tyle. A ostatnio, czyli wczoraj, <laughs> e, no to postanowiłam sobie pochodzić po tym Action, zobaczyć, co tam ciekawego. I tam naprawdę jest tyle rzeczy, że można tam przypierdzielić naprawdę dużo pieniędzy. Natomiast zrobiłam tak, że no nie rzuciłam się na wszystko, tylko wzięłam naprawdę takie rzeczy, które wydawały mi się, że są potrzebne. Jak na przykład takie mm, brokaty. To jest niesamowicie potrzebna rzecz w życiu. Będę też Wam od razu mówiła e, ceny. I za to dałam cztery sześćdziesiąt pięć za tyle brokatów. Teraz idealnie widać, jak te brokaty wyglądają. Jak wiecie, ja robię sobie paznokcie sama, także mi takie brokaty jak najbardziej się przydadzą. W sensie to nie są same brokaty, tylko też jakieś widzę tutaj gwiazdki, kwiatki, jakieś łezki. A też oczywiście można do czegoś innego tego użyć, nie do paznokci, a na przykład, nie wiem, jak ozdabiacie sobie jakieś tam zeszyty, czy, czy co można jeszcze innego, co, cokolwiek innego ozdabiacie, no to to się na pewno przyda. Kolejna rzecz, która była niesamowicie niezbędna w moim życiu, to będzie to. Pianka.
Pianka do mycia ryja.
Niby ma pachnieć kokosem, a ja lubię kokosa. To jest jakiś podrabiany kokos. Powiedziałabym, że tak bardziej jakimś po prostu mydłem pachnie. Ja tu czuję melona. Dobra, zapach nie musi się zgadzać, ważne, żeby myło tego ryjca, także... Czy polecam, to nie wiem, bo, bo może mi wypali twarz. Lecimy z kolejną rzeczą i co to będzie? Niech będzie to. O! Ja to widziałam dużo razy na TikToku, dużo osób właśnie robiło od tego recenzję i to jest powiedzmy takie żelazko w sprayu. Ja mam naprawdę kilka takich rzeczy, które są
Tak wymięte za każdym razem, nawet jak są przepięknie złożone, czy tam sobie wiszą na wieszaku.
no są wymiętoszone jak jak chuj. Mówmy po imieniu, po prostu. Ale test tego pewnie zrobię w jakimś shortsie albo na TikToku. Także oglądajcie mnie na bieżąco. Czym żeby był test bez zapachu?
No taką świeżością pachnie. To fajnie. Co tutaj jeszcze jest? O, to sobie przetestujemy. Yy, jest
To nie mam pojęcia co.
Ale nie mam pojęcia, czy to jest jakiś energetyk, czy co to to jest? Słuchajcie, znalazłam.
Orzeźwiający napój gazowany o smaku truskawkowo-waniliowym.
Zawiera substancje słodzące, bez cukru. Okej. Testujemy. O! Tak to wygląda. Testujemy. Ej, idealne połączenie. Trochę ta truskawka czuć, że jest taka, mm, no sztuczna. <laughs> Ale jest taki chyba ten lizak, chupa chups właśnie e, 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 truskawkowy i to jest bardzo podobne. Mm? W smaku bardzo podobne, tylko ten gaz strasznie taki mocny. Ale dobre, o to polecam. Jak będziecie w Action, to sobie zakupcie. E, to chyba coś koło czterech złotych kosztowało. cztery dziewiętnaście. Ten spray kosztował dwanaście czterdzieści dziewięć. I coś jeszcze pokazywałam? Aha, ta pianka osiem dziewięćdziesiąt pięć. Okej, kolejna rzecz i to będą co? Takie klamerki. O. E, one coś chyba kosztowały też. E, ile? cztery złote? Mm, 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 tak, cztery pięćdziesiąt. Trochę jak pająk wygląda. I już zostały mi ostatnie dwie rzeczy, także od razu pokażę te dwie. E, tutaj maska coś koło trzech złotych, bo pamiętam, dwa z czymś po prostu. Jakaś tam maska w tym płachcie, płacie, nie wiem jak to się tam e, konkretnie nazywa, ale taka najzwyklejsza, widać jakaś, nie wiem, owocowa. I coś ona ma robić konkretnego? W płachcie. W płachcie, nie płacie. Płachcie. Głęboko oczyszcza, zapach arbuza. Aha. Głęboko oczyszcza? Ja akurat maski to wolę takie nawilżające, no ale dobra, też zużyję. I ostatnią rzeczą jest korektor. Ja w ogóle tam byłam na tym dziale yy, makijażowym, natomiast no dużo rzeczy nie było. Yy, a widziałam, że właśnie yy, te kosmetyki to są też podobno bardzo dobre i tanie. To kosztowało, powiem Wam, chyba z pięć złotych, tak mi się wydaje. Yy, pięć czterdzieści pięć. Yy, wzięłam sobie odcień taki troszeczkę ciemniejszy. O, bo ja mam jeden korektor, który kupiłam sobie za jasny. I postanowiłam, że będę sobie po prostu go mieszać. Tylko zobaczymy, czy to będzie w ogóle spoko. O matko. No jest. O! O! <laughs> No nie, cholera, Klaudia, to już przesadziłaś z tym kolorem. <laughs> Ej, nie myślałam, że będzie aż taki. <laughs> <laughs> No okej. Okay. No nie, ale może jak się zmiesza właśnie z tym jasnym, to powstanie taki idealny kolor. Ale tak patrząc, czy to tutaj ma jakieś mocne krycie? Raczej nie. Raczej powiedziałabym, że takie średnie. I to by było na dzisiaj tyle w dzisiejszym odcinku. Jak Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Pa!